Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiamy wszystkich z Wałów Jasnogórskich. Właśnie zakończyło się wejście naszej 35. Podlaskiej pieszej pielgrzymki na Jasną Górę. Z księdzem biskupem Piotrem przywitaliśmy wszystkich naszych pielgrzymów w 28 grupach. A wiemy już tutaj, że wszystkich diecezjan, którzy podjęli się pielgrzymowania, było około 3,5 tysiąca. Cieszymy się tymi wszystkimi, którzy pielgrzymowali. Cieszymy się księżmi, którzy podjęli się tej pielgrzymki, towarzyszenia wszystkim naszym pielgrzymom, siostrom zakonnym, które w tym roku brały w niej udział, klerykom. Cieszymy się bardzo, że są razem tutaj z pielgrzymami i dziękujemy im za to, że wypracowują w jakiś sposób w sobie taką zdolność bycia razem z parafianami, z wiernymi. Ale oprócz tych, którzy fizycznie pielgrzymowali, byli również nasi pielgrzymi duchowi. Osoby, które z różnych powodów nie mogli brać udziału w pielgrzymce. Ich pozdrawiamy bardzo serdecznie. Nie dziękujemy za to, że byli razem z nami. Jak również dziękujemy za towarzyszenie naszej pielgrzymce tym, którzy cierpią, którzy chorują.
Do szczytu jasnogórskiego zbliża się 34. piesza pielgrzymka diecezji płockiej na Jasną Górę.
To też, prawda, jest takim wsparciem dla tych, którzy tę pielgrzymkę przeżyli.
Pielgrzymka płocka wyruszyła 6 sierpnia z katedry płockiej i po 9 dniach dochodzi do Czarnej Madonny.
Moi drodzy, chcielibyśmy również pozdrowić wszystkich księży, księży proboszczów, z których parafii
Jako pierwsza grupa dziś idzie grupa granatowa. Grupę granatową serdecznie witamy przed szczytem jasnogórskim.
pielgrzymowali wierni. Dziękujemy za to, że im towarzyszyli duchowo i za to, że
Grupa granatowa liczy 129 pątników.
pozwolili, aby księża, wikarzy, prefekci tutaj byli.
Intencja grupy to intencje poszczególnych pielgrzymów oraz w intencji Światowych Dni Młodzieży.
Oni sami w jakiś sposób starali się
Przewodnikiem grupy granatowej jest ksiądz Marcin Sadowski.
zapobiec wszystkim, prawda, potrzebom duszpasterskich w parafiach.
Pomagał mu w grupie ksiądz Tomasz Baranowski oraz siostry Nazaretanki, siostra Paula i Augustyna.
W tym roku żeśmy już tutaj dotarli. No, patrzymy w przyszłość, patrzymy już na rok przyszły i mamy taką nadzieję, że również w przyszłym roku z naszej diecezji 36.
Z grupą granatową idzie również para nowożeńców Małgorzata i Dawid Olejniczak, którzy kilka tygodni temu zawarli związek małżeński.
już pielgrzymce pieszej na Jasną Górę będzie
Serdecznie również pozdrawiamy. Z grupą granatową wędruje Na tym etapie ksiądz biskup Piotr Libera, którego serdecznie witamy u szczytu Jasnogórskiego.
W dużej grupie. Mamy nadzieję, że niektóre grupy parafialne czy dekanalne zwiększą swoją liczbę.
Z grupą granatową do tronu Jasnogórskiej Pani podchodzi grupa Główna Służba Porządkowa
Pozdrawiamy z księdzem biskupem Piotrem bardzo, bardzo serdecznie wszystkich. Szczęść Boże.
Dziękujemy za pielgrzymowanie w tym roku i do zobaczenia w przyszłym roku.
pod kierownictwem księdza Łukasza Gacha. Bardzo serdecznie witamy i dziękujemy za waszą
Szczęść Boże.